Moja ostatnia wizyta u dermatologa kosztowała mnie 600 zł. Czyli get ready with me i małe story time. Ja nie miałam trądziku przez 20 lat swojego życia, ale w pewnym momencie coś się stało i wysypało mnie tak, że ja nie potrafiłam rano poznać swojej buzi. No i pierwsze, co zrobiłam, to poszłam do dermatologa. Tylko że dostałam maści, antybiotyki i nic nie pomogło. I zapłaciłam za to 600 zł. Ale słuchajcie, to się ciągnie do dzisiaj. W piątek idę znowu do dermatologa. I mam wielką nadzieję, że dostanę Izotek. Ja wiem, że Izotek wcale nie jest dobry dla zdrowia organizmu i tak dalej, ale no nie mogę się pozbyć swojego trądziku. Zresztą widzicie, jak on wygląda, tak? To jest mój największy kompleks. Ja nie mam żadnych innych. Ciężko mi jest wyjść z domu bez makijażu, bo nie potrafię przyzwyczaić się do tego po prostu, jak wygląda moja twarz w tym momencie, bo kiedyś była zupełnie gładka, nie miałam z nią problemów, ewentualnie gdzieś tam jakieś małe wypryski, jeden pojedynczy, jak jeszcze chodziłam do gimnazjum, ale to było dość dawno temu. Ja uważam, że nie powinno się wstydzić trądziku, ale w praktyce jest jak jest. A równie dobrze mogłabym sobie nałożyć jakieś filtry na twarz, żeby go nie było widać, w sensie na filmiku, ale nie chcę. I to tyle. Elo!